Hej, cześć, witajcie, z tej strony gamesim. Dzisiaj zagram sobie Scrap Mechanic znów i w tym odcinku zajmę się właśnie konstruowaniem tego oto samochodu. Już zaraz. E, tylko sprawdzę, czy mam dosyć materiałów. Mam też czwarte. Już sobie to wszystko wyciągnę. Wiadomo, potrzebuję jeszcze trochę łożysk, więc teraz idę dorobić. I tak, plan jest dzisiejszy taki. Przede wszystkim, wiadomo, zrobić samochód. Czyli dwie opony trzeba dorobić, łożysko na przykład, no. Czy trzy łożyska nawet. E, te, czy takie rzeczy właśnie. Zajmę, zajmę się takimi rzeczami e, związanymi z sam, samochodem samym. E, I później pojedziemy sobie e, do pewnego miejsca. Zobaczymy, jak daleko pojadę, bo ja sam nie wiem, tak szczerze. Ale faktycznie będzie trzeba trochę pojechać, prawdopodobnie. Też y, pozbieram trochę materiałów jeszcze, y, bo widać mi nie starczy. Ponieważ aktualnie na przykład nie mogę zrobić sobie siedzenia ani silnika. Po prostu nie mam tyle materiałów. Y, nie mówię nawet o łączniku czy przyciskach czy coś, no. Bo to ja na przykład mam, ok, circuit board, ten, drewno, ale nie mam tyle um, metalu z odzysku. Tak samo tutaj muszę trochę drewna jeszcze wziąć. E, więc też to jest taki problem, więc drewnem już się zajmiemy. E, no i mówię, spró- spróbuję pojechać jak najdalej się w sumie da. Będzie faktycznie to opłacać. Akurat jak przed odcinkiem, przed odcinkiem generalnie sobie plony już wziąłem. E, no to przed odcin- odcinkiem słyszałem, że tutaj są jakieś hejboty. Więc też nie będzie problemu z tym, żeby generalnie jakieś chyba rzeczy z tego pozyskać. Z hejbotów. E, więc też raczej z metalem nie powinno być problemu większego. E, już tu ten. Robię tylko drewno. Generalnie samego budowania samochodu będzie zaraz timelapsik. Um, więc tak. No i co, ja z-, wiadomo, wykraftuję wszystko. Zbiorę wszystko i widzimy się mm, po przerwie. Hmm, no dobrze, już jak widać trochę czasu minęło. No ale mm, jednak po prostu musiałem te wszystkie sobie wziąć. No i nic ja tam nie poradzę, ale już budujemy tu wiadukt ten. I będzie z tego timelapse.
No jak widać, już skończyłem. Generalnie też warto sobie to dać. Tak szczerze. Tutaj. Taki lifehack, lifehack odkryłem. E, głównie ze względu takiego, że po prostu tu możesz przechować paliwo. Czyli dajesz sobie tu pali-, załóżmy, biorę trochę paliwa, daję do silnika. O. No i tutaj daję resztę. E, generalnie też nie ma na co liczyć, że to będzie jakiś cud inżynierii i będzie trzysta kilometrów na godzinę, no bo widać te koła. To ten, no i już jadę. Jakby ja też często bym dawał tu, ale właśnie, no. Więc jesteśmy, jakby to powiedzieć, skazani na to, żeby jechać właśnie tym samochodem. Tak. I ledwo co, to już ugrzązłem. No niestety. Takie są początki w Scrap Mechanic, ale jeśli chcecie faktycznie jakoś podróżować, to musicie mieć to. Bo inaczej po prostu wiadomo. E, zużywa wam się jedzenie, picie, no i też niezbyt komfortowo się generalnie podróżuje. Jakby to było bardziej komfortowe. <laughs> To niezbyt, ale jednak trochę bardziej. No. Na razie też nie ma zbytnio e, co dodawać więcej mocy. Bo już widać, że trochę... Oj, no właśnie. Trochę się nie trzyma to po prostu drogi. O, nawet wheelie robi. Generalnie ja bym sobie chyba dał napęd na przednie koła raczej. Żeby właśnie... O. Wiem, tutaj według tego pisze, że nie. A po prostu... Po prostu łatwiej się będzie jeździć, bo wiadomo, te przednie koła, które są do skręcania, też od razu będą, no, w napędzie i będzie ten... Łatwiej się trochę jeździć. Trochę, ale mimo wszystko. I jak widać tutaj jest trochę y, taki, taki budynek, gdzie jest faktycznie trochę tych dropów. A, w ogóle mm, nie dam sobie nawigacji do tego.
Jakby to powiedzieć też, w tym odcinku nie będę, bo mówię, y, samo to spędziłem, że zbudować ten samochód dosyć sporo czasu. Naprawdę sporo. Więc widzimy, widzimy są tą bazę. Oho. Hej, boty. Mówiłem, że brakowało mi metalu i części, no to teraz mi nie brakuje. Dobra. O, to jest też, to jest zestaw komponentów akurat yy, w Creative się zbytnio nie przydaje, ale tutaj bardzo, ponieważ pozwala ulepszać yy, normalne siedzenie, bo tu wiadomo, jest jeszcze drugie siedzenie. Tego nie da się ulepszać, ale jest jeszcze drugie siedzenie, gdzie, gdzie się da ulepszać. To daje na przykład więcej możliwości yy, dodawania, więcej możliwości skrętu, albo że tam jest chyba tyle w sumie z tym, ale silnikiem za-, załóżmy jest mocniejszy, może więcej kół napędzać. Yy, siłownik może się bardziej wychylać, będzie szybszy, no. Takie właśnie rzeczy. Mm, to będą... Kolejny? Gdzie? A tam jest. Warto sobie od razu już też porobić. Dobra. Już tutaj chwila. No tak, trochę. To, że... Ta, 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 ta. Ale to jest taka opanowana baza przez nich. No, daj się trafić! Dobra. No tak, z botami jest trudniejsza walka niż to te botami, po pierwsze o wiele mocniej e, generalnie uderzają, a po drugie właśnie się cofają, więc trzeba dać was w taką kanapkę. O, tutaj są darmowe, to super. Wiadomo, zawsze warto właśnie mieć te, e, ten metal. Szczególnie później, e, gdy trzeba mieć te już lepsze sztabki, nie, lepszy metal. Bo wiadomo, jest ten, ten stary zardzewiały, ale jest też taki fajny nowy. Jeśli potrzeba generalnie dosyć sporo tego, tego starego. Oczywiście później można inaczej wydobywać trochę, e, ale mimo wszystko to jest trudne. Tutaj sobie bym dał akurat siłownik. Jak najbliżej. To będzie ok? To będzie ok. Czy dosięgnie? No niezbyt. A żeby tu doskoczyć, to tak. O, dobra. No tak. Chwilę, przylepię się.
O nie! Och. No tak. Zanim się tam dostanę, to trochę minie. Ale chwila. Tutaj jeszcze jest. Ta gra lubi przypominać, że to jest Scrap Mechanic faktycznie. I tu musisz używać faktycznie generalnie tego podnośnika i innych narzędzi. Też widzę, że mi trochę kratki spadają, bo to jest faktycznie obciążające miejsce. Szczególnie dla mojego komputera. Och. No tak. E, to widzimy się po przyspieszonym tempie, tak mi się wydaje. No dobrze, już splądrowałem tu trochę bazę e, hejbotów. Jeszcze tutaj se widzę, że się kryje za krzakami. Że se, że se poradzi ze mną. Nie ukrył się. <laughs> E, no więc tak. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, spędziłem o wiele więcej czasu niż e, generalnie przypuszczałem, bo już jest pół godziny. Tak generalnie bez cięć. E, więc tak, to trochę spędziłem czasu na to. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Że, chcie, że chcecie takich więcej. No i co, w następnym odcinku jedziemy tam. Mam nadzieję, że prosto do bazy. Trzymajcie się i cześć.